Dzień dobry, witam serdecznie. Inflacja nieco spadła, natomiast ceny nadal rosną. O co tutaj chodzi? Wiele osób nie rozumie tego mechanizmu, na czym to polega, że inflacja spada, a ceny nadal rosną, więc dzisiaj to bardzo szybko wytłumaczę. Przyjmijmy sobie, że mamy jakiś towar lub usługę, która jest warta w roku dwudziestym równe sto złotych. Na potrzeby eksperymentu myślowego powiedzmy, że to będzie plastikowa figurka Mateusza Morawieckiego z takim długim nosem. I ta figurka kosztuje sto złotych. Jeżeli w roku dwudziestym pierwszym byśmy mieli inflację na poziomie dziesięć procent, to znaczy, bo tutaj ważna sprawa, inflacja jest podawana w ujęciu rocznym, czyli rok do roku. Więc jeżeli w dwudziestym roku inflacja była na poziomie dziesięć procent, to znaczy, że figurka Mateusza Morawieckiego by zdrożała o dziesięć złotych, bo dziesięć procent ze stówy to jest dziesięć złotych, więc w roku dwudziestym figurka kosztowała stówę, a w dwudziestym pierwszym już sto dziesięć. Wzrost o dziesięć procent w ujęciu procentowym i oczywiście złotówkowym. I teraz, jeżeli w roku dwudziestym drugim mielibyśmy inflację na poziomie pięciu procent, to by znaczyło, że inflacja spadła o połowę, bo z dziesięciu do pięciu procent. I wiele osób tutaj wpada w tą pułapkę i sobie próbuje wmówić, że jeżeli inflacja spadła o połowę, to ceny też powinny spaść, a tak się nie dzieje. Bo jak już wspomniałem, inflacja jest liczona rok do roku, czyli inflacja nadal jest obecna, tylko jest o połowę niższa. Jak to wygląda w przeliczeniu na cenę? Mieliśmy tą figurkę Mateusza Morawieckiego plastikową z długim nosem za sto złotych. Inflacja była dziesięcioprocentowa, to figurka zaczęła kosztować sto dziesięć i teraz mamy nowy odczyt inflacji, który wynosi pięć procent, to znaczy, że figurka podrożała o pięć procent, ale nie z ceny sto złotych, tylko z ceny sto dziesięć złotych. Czyli ona już nie kosztuje sto dziesięć złotych, a sto piętnaście złotych i pięćdziesiąt groszy. I tutaj widać jak na dłoni, że inflacja wyglądała w ten sposób. Było zero, dziesięć i spadek o połowę na pięć. Czyli po wykresie by wyglądało, że wszystko idzie w dobrą sprawę, w dobrą stronę. Ale jeżeli byśmy sobie na wykres rzucili zmianę ceny, to byśmy mieli stówę, sto dziesięć i sto piętnaście pięćdziesiąt. Czyli ona idzie dalej w górę, tylko trochę mniej ostro. Reasumując, jeżeli inflacja spada, to ceny wolniej rosną, ale nie znaczy, że nie rosną. Rosną tylko po prostu wolniej. I dla tych, którzy mają nadzieję na to, że teraz się coś zmieni, czyli że inflacja się w końcu uspokoi, to mam złe wiadomości. Mamy dwa potężne czynniki, które wskazują na to, że niestety nic się nie zmieni na lepsze, na gorsze możliwe. Otóż po pierwsze, wiele osób miało nadzieję, że po objęciu władzy przez tą koalicję trzynastego grudnia czy piętnastego października, jak kto woli, dużo się zmieni. Natomiast widzimy już po ustawie budżetowej, że oni wzięli ustawę budżetową PiSu, skopiowali sobie ją i jeszcze rozszerzyli w tą złą stronę. Co to znaczy? Że będziemy mieli cały czas ogromne wydatki państwa, podnoszenie i komplikowanie podatków, więc inflacja na pewno będzie co najmniej towarzyszyć, o ile jeszcze trochę nie wzrośnie. A drugim takim złym prognostykiem do tego, że inflacja będzie rosnąć, to jest to, że Platforma Obywatelska otwarcie już mówi, że będzie się przymierzać do radykalnej transformacji energetycznej. PiS też to mówił, ale nie tak aż otwarcie. W związku z czym jest więcej niż pewne, że ceny energii elektrycznej, które mają olbrzymi wpływ na inflację, wzrosną, co się przerzuci od razu na ceny w sklepach, na ceny usług i tak dalej, i tak dalej. I na sam koniec, skąd inflacja się bierze w ogóle? Jak odpalić Wikipedię, to przyczyn inflacji jest wiele. Wzrost cen nośników energii, ale głównym powodem jest zła polityka monetarna rządu, czyli nadmierna podaż pieniądza, co można powiedzieć wprost, że to jest dodruk pustego pieniądza. I taki czynnik mieliśmy u nas w kraju, był dość mocno obserwowany i odbił się dość mocną inflacją, która się zaczęła w lutym dwudziestego pierwszego roku, czyli rok przed wybuchem konfliktu na Ukrainie. Co się wtedy stało? Żeby zobrazować jeszcze bardziej i uprościć do granic absurdu ten eksperyment, żeby to lepiej zrozumieć, to wyobraźmy sobie, że mamy rynek, na którym mamy dziesięć jakichś produktów, powiedzmy, że to jest dziesięć jajek i z drugiej strony mamy na całym rynku ilość pieniądza, która jest dziesięć złotych. Więc jedno jajko kosztuje złotówkę, siłą rzeczy. I wracając do tego dodruku pieniądza. Wszystkie partie zgodnie zamknęły gospodarkę i później zgodnie ją chciały ratować dodrukiem tego pustego pieniądza. Czyli na naszym rynku z jajkami, jeżeli mielibyśmy dziesięć złotych, dziesięć jajek, to przychodzi jastrząb nad jastrzębiami Adam Glapiński i dodrukowuje kolejne dziesięć złotych na nasz rynek. Tak jak to mieliśmy w całym kraju, to na naszym rynku jajecznym. Jeżeli mieliśmy dziesięć złotych i dziesięć jajek, a mamy teraz dwadzieścia złotych i dziesięć jajek, to siłą rzeczy jajko już kosztuje dwa złote, a nie złotówkę. I nie aż tak brutalnie, ale dało się to zaobserwować właśnie po tym, jak te pieniądze z tarcz tych antykryzysowych zaczęły krążyć po rynku, bo inflacja nie rozpoczęła się wtedy, kiedy te pieniądze zaczęto to transferować do firm i ludzi, tylko wtedy, jak poluzowano trochę lockdowny, bo ludzie nie mogli wychodzić z domu, nie mogli tych pieniędzy nawet wydać, więc jak pieniądz zaczął gonić po rynku, zaczął obracać się w rynku, to wtedy inflacja nam wystrzeliła. I drugi taki paskudny czynnik, który mocno wpływa na inflację, to jest polityka socjalna rządu, którą Prawo i Sprawiedliwość przez osiem lat wyhodowało już do bardzo dużych rozmiarów. Polega ona na tym, że transferuje się do ludzi ich własne pieniądze, czyli daje się im pięćset plus, trzysta plus, trzynastkę, czternastkę, piętnastkę i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystkim na wszystko się daje pieniądze, ponieważ są biedni, a są biedni dlatego, ponieważ to są ich własne pieniądze, które zostały im ściągnięte w podatkach, parapodatkach, opłatach i akcyzach.
W większości przypadków nie robi się tego bezpośrednio, tylko pośrednio, ponieważ te podatki i inne rzeczy narzu-, narzuca się na firmy, a te siłą rzeczy muszą to wrzucić w swoje ceny. Jak to się ma do inflacji? Z jednej strony jest pompowana gigantyczna ilość pieniądza na rynek, co inflacji nie uspokaja, a z drugiej strony wiele tych firm pod ciężarem opodatkowania zwija się z rynku, ponieważ ich cena jest za wysoka i nieakceptowalna dla klienta, więc te firmy się zwijają z rynku, w związku z czym jest coraz mniej produktów i usług. Czyli wracając do naszego rynku jajecznego, jeżeli mieliśmy dziesięć złotych i dziesięć jajek, ale trochę firm się wysypało i mamy osiem jajek, czyli mniej produktów i usług, to siłą rzeczy ceny też idą w górę. I wracając do tego, co było mniej więcej w połowie odcinka, to Konfederacja jako jedyna miała receptę na to, żeby sytuację uzdrowić. Ponieważ teraz ta polityka, którą będzie prowadziła nasza kochana Platforma Obywatelska ze swoimi ziomalami, to jest dokładnie to samo, co robił PiS, tylko jeszcze stuningowane. Czyli na pewno się to nie skończy poprawą sytuacji, tylko jej pogorszeniem. I tutaj trzeba już to, o czym powiedziałem, zdać sobie sprawę z tego, czyli zlokalizować przyczynę tego, że w kraju jest źle. A główną przyczyną jest inflacja. I wszystkie te rzeczy, które robi rząd, to on próbuje naprawić, ale nie przyczynę, tylko efekty. Efekty inflacji spowodowane wysokimi cenami łata się rozszerzeniem pięćset plus. Efekty, efekty wysokich rat kredytów, które są następstwem wysokich stóp procentowych, a te z kolei spowodowane inflacją, nie łata się tym, żeby zbić inflację i pozwolić ludziom samodzielnie brać kredyty, kupować mieszkania, tylko dopłaca się im do kredytu. Czyli działa tutaj taki mechanizm, że rząd poprzedni i ten celowo zubaża Polaków do tego, żeby później bohatersko podawać rękę i, po-, i mówić im tak, bez nas byście są, sobie nie poradzili. Ale pamiętajcie o tym, że to właśnie oni są autorami waszych problemów. Dobrego dnia.